Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku i na początek bardzo dziękuję za pięćset subów. To jest pierwszy odcinek po tym, jak pięćset subów byliśmy, także teraz lecimy oczywiście już po tysiąc tak naprawdę i oczywiście specjalnie dla was już w niedzielę o godzinie czternastej rozpoczynamy live'a, który będzie trwał pewnie godzin co najmniej z sześć osiem, bo musimy otworzyć dokładnie tyle, czyli dwa tysiące sto kolców z szyby. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to będzie to trochę sklejka, trochę herosów, trochę będzie Yy, ustawek, trochę dwójek, będzie nasz fail na ustawce, trzy na jeden przerąbaliśmy, zobaczcie zresztą. Także życzę wam miłego oglądania. No a czekajcie, nagrywamy to, nagrywamy to do odcineczka.
<chuckles>
No i sa czy nie?
Czekaj, może pod koniec.
Jestem, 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 jestem.
Klepiemy jakiegoś chłopa.
A ja mam, ja mam dwa H.
No nie ma znaczenia.
Powinniśmy go ubić, ale go bossa pewnie wybije ten łowca.
Nie, należy przedłużać.
On może przedłużać po to, żeby tamten zbił go bossa.
Wow.
To jest częsta ich taktyka.
Mm.
Ja mogę umrzeć, ważne, żebyście ktoś... O, ja mam klątwę.
Ja powinien być dyszący, duszący porażenie, czy duszący zwykłe porażenie? O kurwa mać.
O kurwa.
Mogę cię też leknąć jakby co zaraz.
A, możesz mnie leknąć.
No dobra, dobra. O kurwa.
O, dwa cebyki pod rząd? Co to jest?
Proszę, jeszcze nie, nie mam tury.
No, trudno.
Ja pierdolę.
Trzy cebyki pod rząd. Widzisz to?
<unintelligible>
No to jest kurwa... Weź go Eku, on ma podwójnego, czekaj.
Ja sprawdzę.
On ma tylko pierek C B K.
Jakim cudem on mi tylko trzy, trzy cebyki pod rząd dał?
Do...
Ogłuch, błyskawiczny niszczycielski. Ale zbijecie go, on jest P R P.
No mi klątwę zajebał.
A.
Drugą klątwę.
No kurwa.
Niezłe kurwa, nie? Chłop na... To, to, to jest osłabiony cebek by the way, nie? On mi całe H P wyrąbał.
No. Jak jest zbudowany pod M C K, no to...
No nie no stary, osłabiony cebek to jest, ja ci przypominam.
Chyba jeszcze nie wyniesie.
No ja to rozumiem, nie? No ale nadal.
Niezły kurwa, osłabiony cebek tej. Zaraz tam wracamy.
jeden procent zostało.
No i widzowie, znaleźliśmy opka, nikt do nas nie idzie, także bijemy sobie solo i mamy herotarkę. Widzimy się na kolejnym herosie.
Innego tematu.
A czekajcie, obiję złodzieja. <gasps> Szajze, malnie nagrywałem, dobra, to sam, sam lot będzie. Wow!
Zbijecie i tak.
Krytyczna. Znowu dajmy podwójny z zatrutą. Krytyczna. Błyskawiczny, podwójny. Zatruta. Czemu ja mam prawie tury tylko? O kurczę, giga duży damage dostaliśmy. Trochę nam brakuje maga, ale mag już nas uleczył i mamy jeden heroik. Matko jedyna, jaki drop.
O, majątek.
Ależ spadło, widzowie. Lognijmy sobie szybko jeszcze na zamiankę, widzowie. Jeśli będzie stał gobbos, to go zbijemy. I tyle. Gobbos zbity. Jeszcze chciałem sobie, widzowie, po dwójkach pobiegać szynolem, ale w sumie to czemu by nie otworzyć sobie? Mamy dwa kolce z szyby. A nuż nam coś spadnie, także sobie zacznijmy. Pusta. I unikat. A my sobie możemy jeszcze wybić S K. W końcu mam postać na S K. Matko, jak dobrze, powiem wam. W końcu, w końcu mam jakąś postać, na której da się coś bić. Z tego, co mi Szynol mówił, w sierpniu go też praktycznie nie ma, więc wtedy pewnie będziemy dosyć sporo na jego koncie bić kolosów, w ogóle wszystkiego. Czy ja dobrze widzę, że S K jest wybite? Kto bije S K o tej godzinie? No musi Colin, bo kto inny. Ale aż dziwne. Żeby mi S K ktoś wybijał o godzinie siódmej czterdzieści pięć. No ewidentnie go nie ma. Ja chciałem wam pokazać S K. Nie fajnie. Oj, dostałem z pracy wiadomość. A my sobie jeszcze szybko przelogujemy oczywiście na sześć cztery. I lega. Gówno. No i znaleźliśmy przewodnika. Yy, sorry, złodzieja teraz. I wołamy świat. Poczekamy, aż ktoś przyjdzie. Jeśli się ktoś pojawi, to bijemy. No i nikt oczywiście do nas nie idzie. Za wcześnie ludzi na serwerze Nimo. Także bijemy solo, zbijemy sobie na F C i oczywiście złodzieja, a nie przewodnika. I bijemy, moi drodzy, mamy legendę. Nie, mamy unikat. No i moi drodzy, znalazłem przewodnika, ale chyba nikt nie idzie, więc piszę topo. Użyjemy sobie jakiegoś heroicznego błoga, abym jeszcze jakiś miał, jakieś jeszcze jedno się znalazło. I bijemy pana przewodnika, oczywiście zatruta, podwójna, błyskawiczny. I tak go se klepiemy, chłop, który nie ma, tak powinno to wyglądać zresztą.
O, wciąż jeszcze bez tury, bez ataku przeciwnik. Znowu bez ataku. Znowu będzie bez ataku. Ty, uda mi się zbić całego przewodnika tak, żeby nie zadał mi ani jednego damage'u? Nie. Pierwszy damage zsiadł, ale my już go kończymy. Kolejna klątwa, bla bla bla. Klikamy F-kę i mamy unikat na pala. Ale brzydka ta broń. Widzimy się na kolejnym herosie. No i moi drodzy, Bielisiozaur znalazł yy, złego Patryka. Także pozdrawiamy Janka i biegniemy na niego. Pora lotnąć jakąś legę. Muszę zaraz kawę wypić, mam tak zmulony głos od rana. Oczywiście to mój sleepy voice. O, a czemu ja do was nagrywam nie na tej tym? O matko, dobra, przeżyjecie. Nagrywałem nie na tej scenie, ta jest trochę lepsza. I mamy dziadostwo. Ja pierdolę lega!
No.
Bitka, bitka jest, chłopa dedamy. Agata meble jakiś przyszedł, pokaj go jaku. O, dwie legi. Porażenie. Do spania, panie. Połek, jesteś? W ogóle ducha masz.
Ma trzy legi.
No, trzy, tak, trzy legi, trzy legi tego. Duszący mu jeszcze damy, żeby damage'u nie bił. Co on ma? Klątwę, dotyk i O R-kę. No, o, weszli, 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 ej!
O, kolejny, wbijają się.
Połek awczy, połek awczy, kurde, nie?
Uciekał.
O kurde, co tam się dzieje?
Co tam?
Ej, ej, ej! Połek...
Ej, bo ja uciekał.
Ty, no bo ja obiad gotuję.
Kurde.
My tutaj dodamy. Le lek od razu, chłopaki. Kurwa, lek, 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 bieliś. Tu się biją w dwójkę.
E, Przedłużam, przedłużam.
Nie. Dobra, zaproś. Wszyscy są, wszyscy są w grupie?
Ale i tak dadzą.
Co? Ej, ty!
Ło!
O kurna mać.
To jest do ugrania, to, albo nie. Trzech.
Nie, czekaj, Hera. Chłop ma ukryte. Alpezja ma legi. Ten ma Hera. To jest do ugrania, ej. No tylko nie wiem jak ty nasi, bo Szynol... Bielisia w ogóle nie ma. A nie, jest Bieliś.
No oni tu... Nie, oni spadną zaraz łowca.
My nie mamy woja.
Łowca ich wybombi.
My nie mamy woja, nie?
No ja dadłem, nie? Bo mnie w pięć zaatakowali.
No i kogo mamy bić? Woja, bo on będzie, będzie miał wyzwa.
No, trzeba woja, trzeba woja. Oni mają jednego maga tylko. Tego barmana. Barman też się kuchowa. Nie wiem, czemu oni kuchowają.
No barman ma full legę.
No. O Jezu.
U kuźwa, ale kryta wyrwał. Ja go nie, nie le, lekniesz go? Lekniesz go?
No nie opłaca się.
No co innego chcesz zrobić? No zadać... O, dobra, dużo zadałeś. Może dają turę, to ja go leknę, żeby jeszcze z dwa nie. Chyba że uniknie.
Nie, nie zdążysz nawet.
O, mam turę, porażenie może? O, bez kryta.
Lepiej na ciebie zostawić leka, dłużej wytrzymasz niż te czterdzieści.
No, to prawda też. No, no tanka wywalimy raczej, nie? Dobra, mamy tanka. To jest cztery na cztery i tam jest no trochę legend. Ja bym bił w tego łowcę pięć trzy na razie.
Można pobić. Tego full hero?
No.
Jak już nam tropiciel pada.
Czekaj. No ten Carlito jest full hero, Barman jest raczej full lega. Ma, mąż Bachy, ja nie wiem, kto to jest.
Możesz lechnąć tropa. A dobra.
O, jedenastka. Kurwa, tropka mnie...
Można.
A, mogłem go leknąć, kurwa. Hmm.
No to no to... Nie no, łowcę powinniśmy wynieść jeszcze.
No raczej łowcę jeszcze wyniesiemy, no. O, fuck, ale dost... O, fuck, jeszcze z klątwą dostałem. Łowcę? Oj!
Hm.
O, fuck, nie wiem, czy ja dożyję. Da, bierz łowcę, bierz łowcę, Bengu. Dobrze! Ja nie leknę się nawet. Jo, dostałem trzy kryty, nie?
I tak teraz.
Dobra, no i mo, i mo mąż Bachy, ja nie wiem, kto to jest. On, nie ma, on może nie mieć kuba, ja nie wiem, kto to jest.
No nie ma, on ma full hero.
No to mąża Bachy jeszcze może wyniesiecie.
No jak...
No jak coś siądzie, albo was nie poklątwią.
Dobra.
Kryt jakiś? O, dwadzieścia trzy, spoko. Spoko. No on raczej ciebie wynosi.
Leżę, no.
Dobra, ale może go Bengu jeszcze dojedzie. Bengu, dawaj go. Dobrze, jest git, jest git. Dobra ustawka, dobra ustawka, szczerze. To jest...
No jak my na czterdzieste levele tu nie.
No, tak, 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 nie, dobra, ale jest git.
Mówię ci, oni nie ogarniają tutaj. Naprawdę. Nie wiem, czy żeśmy nie zrąbali na początku, że tego woja żeśmy bili, bo nawet wyzwań nie rzucą. Jakbyśmy im maga wybombili albo tropa.
No maga by trzeba było wtedy, ale ja obstawiam, że ten dwa ma, nie? No niestety, dobra. A, jakby co widzowie, to tu dziękuję wam bardzo za oglądanie. Ja wam jeszcze szybko pokażę, że ostatnio spadł mi taki naszyjniczek. Niestety nie miałem jak go nagrać. A ja idę sobie na Gobosa, może zaraz będziemy próbować coś odbijać. Także miłego popołudnia. Elo! A, i oczywiście wbijajcie na streama w niedzielę, godzina czternasta. I dzisiaj o godzinie osiemnastej.